Cześć, witajcie na kanale Red My Lips Art. Ja mam na imię Sylwia i jestem makijażystką. W dzisiejszym odcinku odtworzymy sobie mój stary makijaż z przeszłości, z czasów, kiedy prowadziłam bloga. Ostatnio obejrzałam odcinek u Ewy Red Lipstick Monster i zakochałam się w tym odcinku, w którym właśnie odtwarza swój stary, stary makijaż i chciałam również podjąć tą inicjatywę, przejrzeć sobie swoje stare makijaże, przeanalizować, co się tam działo wtedy w tej mojej głowie i na mojej twarzy i sobie dzisiaj obejrzymy taki makijaż i spróbuję go odtworzyć z moimi dzisiejszymi umiejętnościami, z moją dzisiejszą wiedzą. Zobaczymy, jak będzie się to różnić. I przeglądałam ostatnio sobie te moje takie zbiory makijażowe jeszcze właśnie z czasów bloga i znalazłam taki oto makijaż, uwaga, uwaga, tadam! Że taki, wiecie, troszkę wieczorowy, troszkę tu jakaś taka Indianka nam się wdarła. <laughs> Mamy jakieś takie tutaj, jakiś błysk na powiece, mamy jakieś takie niby podkreślenie załamania, ale jakoś tak coś tutaj nie wyszło do końca. Mamy takie chłodniejsze odcienie brązu, jakieś takie taupe, coś takiego, ale mamy też trochę borda na dolnej linii. Ja miałam wtedy w ogóle dużo większe problemy z cerą. Ja miałam trądzik i te zdjęcia są edytowane, są jakoś tam, wiecie, ja tam próbowałam jakoś tam pousuwać te swoje jakieś niedoskonałości, ale jak właśnie sobie przybliżam te zdjęcia, to widzę, że z jednej strony niby próbowałam to na siłę gdzieś tam pozakrywać, cały czas te rzeczy prześwitywały i tylko tyle, że mega podkreślona była ta tekstura skóry, ale koloryt jakby w ogóle nie był wyrównany. No, znaczy trochę był, ale coś tak tutaj nie gra. Tu jakaś taka plama, jakby nic nie było. Tutaj niby coś zakryte, a wszystko przebija. Tutaj sine przy oku. I normalnie, słuchajcie, mi się wydaje, że to nawet nie jest kwestia tylko tego, że na przykład miałam jakieś tam, wiecie, gorsze umiejętności makijażowe, ale wydaje mi się, że to jest też w dużym stopniu kwestia tego, że kosmetyki były po prostu gorsze w tych czasach. Ciężko było znaleźć jakiś dobrze kryjący produkt, który będzie ładnie wyglądał na skórze, nie będzie jakoś tak, wiecie, zastygał na jakąś taką brzydką skorupę. No dla mnie tutaj to jest skorupa. Dzisiaj mam, no oprócz tego, że dużo lepszą skórę, to mamy też dużo lepsze kosmetyki i wiem, jak je nakładać, nie nawalać po prostu jakąś wielką warstwą, tylko cieniutko, ewentualnie dokładać w problematycznych miejscach. I żeby też nie przesadzać z tym kryciem, taki poziom mi wystarcza. Przechodzimy sobie do korektora. Tutaj na zdjęciu w ogóle mam koszmarnie, koszmarnie zasinione jakieś tutaj tą okolicę przy wewnętrznych kącikach. Widać, że tu ewidentnie korektora nie było w ogóle. I nawet podkładu też nie było w ogóle. Ja sobie użyję też Maybelline Instant Anti-Age Eraser Concealer. To jest taka gąbeczka, ale ja wyjmuję, bo mnie brzydzą te gąbeczki. I sobie nałożę I tak jak wtedy, no chyba nie miałam w ogóle korektora, a jeżeli się używało korektora, to jakoś tak nakładało gąbeczką. Tak teraz zazwyczaj nakładam palcem i ewentualnie doklepuję, dorozcieram sobie pędzelkiem albo gąbeczką. No to też zależy, jaki efekt chcę uzyskać. Palcem doklepuję i resztę troszeczkę doblendowuję pędzelkiem. I w makijażach, jakie robię teraz, zazwyczaj bardzo często nie pudruję się w ogóle. Nie mam takiej potrzeby, jeżeli delikatnie się wyświecam, to nie mam z tym problemu, ja sobie po prostu doklepuję te sebum, czy ściągam jakimś tam kawałeczkiem papieru toaletowego. Ale jeżeli chcę, żeby ten makijaż się utrzymał, bo gdzieś jadę i tak dalej, to zazwyczaj niewielką ilością pudruję się, niewielką ilością pudru. Zazwyczaj małym pędzelkiem, żeby nie przesadzić. I nie pudruję sobie policzków, nie pudruję sobie tutaj boków czoła, które nie błyszczą mi się jakoś mocno, bo chcę zachować taką naturalność w tej skórze. Okej, czas na jakieś takie przykonturowanie, bo tutaj wyszło to jakoś tak strasznie plamiście. Też może być kwestia tego trądziku, ale może trochę kwestia umiejętności też tutaj coś zdziała. Ja sobie dzisiaj użyję kremowego produktu, bo kremowe konturowanie jest czymś, co ja uwielbiam. Rozciera się jak marzenie, wygląda jak marzenie, pięknie stapia się ze skórą. I takie też zrobię. Niewielka ilość, bo tutaj widzę, że ewidentnie jest po prostu przeginka. Tak jest, jak się człowiek naogląda zbyt dużo cudzych prac. Wtedy jeszcze nie było Instagrama, ale oglądało się na przykład na wizaż.pl. Była taka strona, tam dziewczyny wrzucały swoje inspiracje. Albo była Snopka na przykład. Oczywiście YouTube też po części, ale zawsze, zawsze to konturowanie było takie mega modne, nie? Że tego było bardzo dużo. A teraz wystarczy mi dosłownie tyle. Nie wiem, czy miałam tutaj rozświetlacz, bo wtedy jeszcze w zasadzie rozświetlaczy <laughs> nie było. One dopiero zaczynały raczkować, dopiero zaczynały wchodzić na rynek. Obecnie wiemy, że rozświetlacz potrafi naprawdę odmienić makijaż o 180 stopni i dodać takiej świeżości, lekkości. Oczywiście nigdy nie przesadzamy w żadną stronę, ale troszkę rozświetlacza na pewno jest spoko. I mam tutaj też róż i wydaje mi się, że ten róż jest jakoś tak strasznie dziwnie nałożony, bo on jest tak jakby, w ogóle to konturowanie jest trochę za nisko w moim odczuciu. Plus jakby ten róż też jest tak jakby wtopiony w te konturowanie i to jest jakby taki różokontur. I oprócz tego, że na pewno jest za nisko, co już sobie tutaj poprawiliśmy, tak ten róż no powinien, wydaje mi się, być troszeczkę bardziej przy centralnej części twarzy, przynajmniej w moim przypadku. Więc nakładam sobie troszkę tak, żeby ożywić skórę. Nie żeby tutaj zrobić takiego wielkiego brązowo-różowego placka, ale tak, żeby nadać troszkę życia.
Brwi! <laughs> To jest jakiś kosmos po prostu. Te brwi, które mam tutaj, ja w ogóle nigdy nie byłam fanką skubania sobie brwi. Ale słuchajcie, moje pierwsze skubanie <laughs> brwi to było przed moim ślubem, 10 lat temu ponad. I no ja brwi zaczęłam skubać dopiero na studiach, ok? Więc do dzisiaj mam dosyć krzaczaste, z czego bardzo się cieszę. I wtedy to zdjęcie było zrobione jakby w tym roku, w którym mieliśmy zajęcia z kosmetologii i musiałyśmy na sobie ćwiczyć, wiecie, różne zabiegi, między innymi regulacje brwi, więc one są dosyć mocno wyregulowane. To, co na pewno umiem już teraz robić, to nadawać odpowiedni kształt brwiom, bo tutaj one są, niby są troszkę przyciemnione, ale tu jest jakaś taka za jasna plama, tutaj nie ma w ogóle nic pokrytego, tu jest trochę za ciemno, tu jest trochę za jasno, to jest jakieś takie bezkształtne. I to, co na pewno totalnie się zmieniło w moim makijażu, to jest właśnie makijaż brwi, chociaż bardzo często jest taki naturalny i delikatny, no to jednak potrafię namalować równą linię pod brwią, zrobić odpowiedni kształt, taki anatomiczny, wypełnić je jednolicie kolorem. Przede wszystkim wyczesujemy produkt. I coś, czego wtedy nie było, czyli żel do brwi. Ja nie miałam nawet, nie wiem, czy istniały wtedy, może istniały, ale kompletnie nie były popularne. I nie wiem, strasznie było bez żelu do brwi. W ogóle uwielbiam te rzęsy na zdjęciu, co nie? To są rzęsy, słuchajcie, z jakiegoś Chińczyka. I te rzęsy zawsze były... Jakby zawsze było widać, że to są rzęsy z Chińczyka, bo one miały gruby, sztywny pasek, który ciężko było przykleić, żeby było wygodnie na tych rzęsach. Plus one były mega, mega rzadkie, że niby przyklejało się pasek rzęs, a one wyglądały, jakby w ogóle ich nie było widać. Coś tam były takie wydłużone, ale takie strączki, w ogóle zero pogrubienia, zagęszczenia rzęs, w ogóle koszmar. To, co ja wtedy chciałam zrobić, to na pewno tak, wiecie, przyciemnić te załamanie powieki, żeby ono było takie wyraziste i tak dalej. Teraz wiem, że okej, podkreślenie załamania jest spoko i jest ważne, ale jeszcze ważniejsze jest zaznaczenie zewnętrznego kącika. Zewnętrzny kącik zawsze buduje nam odpowiedni kształt makijażu i on nam wyznacza tak naprawdę kierunek, którym ma ten makijaż się rozchodzi w tę stronę, w tę stronę, jak podkreślić załamanie, ale na pewno nie taką obszerną ilością, jak tutaj mam, bo ja nie mam dużo przestrzeni, chociaż wiele osób mi się wydaje, że mam tutaj dużo przestrzeni na oku, nie? Zobaczcie, tu nie mam dużo przestrzeni. Podkreślenie załamania zawsze podkreślamy troszeczkę <laughs> powyżej załamania, wbrew pozorom, żeby ta powierzchnia tutaj ruchoma wydawała nam się większa. Więc jeżeli to podniosę zbyt wysoko, no to sobie zakryję makijaż aż do brwi. No tu mam trochę wyskubane, więc tej <laughs> przestrzeni pewnie jest więcej. Oj, masakra. Przede wszystkim możemy się nauczyć blendować.
Możemy nauczyć się odcinać cut crease, możemy się nauczyć naklejania błysków, ale najważniejsze w makijażu jest kształt. Kształt makijażu, formowanie oka, konturowanie oka to jest... nie ma nic ważniejszego. Mam wrażenie, że jest też jakieś bordo tam u góry, więc tak próbuję sobie doblendować takim lekko bordowym odcieniem. Czas na jakiś błysk i ja sobie nałożę troszeczkę glitter primera, żeby wydobyć więcej błysku. Wtedy nie było glitter primera i nie było takich mocnych błysków, one były takie, że niby coś się błyszczało, ale wcale się nie błyszczało. A teraz mamy piękne cienie, piękne drobiny, turbopigmenty. Teraz również wiem, że warto blendować sobie błyski. Jak tu jest taki błysk, a tu jest mat, to dobrze jest nałożyć coś na środek, żeby było przejście. Ja robię przejście kolorystyczne, czyli przechodzę z jakiegoś tam złoto-srebrzysto jakiegoś tam koloru w kolor brązowo-bordowy, więc sobie używam lekko różowo-fioletowego błysku. Dolna powieka! I zaczynamy sobie od czarnej kredki na linii wodnej. Wtedy używałam eyelinera, strasznego, beznadziejnego eyelinera i to był w ogóle z Inglota, ale taki w kałamarzu i on był bardzo, bardzo kruszący się. Ja nie miałam po prostu nic innego, więc używałam tego. Teraz te formuły są zupełnie inne i sobie prowadzę kreskę wzdłuż linii rzęs, ale pod koniec ściągam sobie tą kreskę niżej do dołu i biorę pędzelek dla lepszej precyzji w tym miejscu. I to sobie teraz tak delikatnie rozcieram, żeby nie było takich ostrych krawędzi. I teraz malutką kuleczką będę wtłaczać sobie taki bordowy cień właśnie w tą moją kredkę. Wtedy nie miałam takich precyzyjnych narzędzi, powiem Wam, i na pewno <laughs> jest to widoczne na tych zdjęciach, że często brakowało mi precyzji i to często wynikało właśnie z nieodpowiedniego produktu albo nieodpowiedniego pędzla. Plus wiecie, brak umiejętności <laughs> wcale nie pomaga. Jak już tą kredkę mam pokrytą, to teraz mogę sobie to wszystko ładnie rozetrzeć i będę używać troszeczkę jaśniejszego odcienia, coś między czerwienią a różem, tak żeby tutaj zrobić sobie ładną chmurkę. Jeju, ta pigmentacja w dzisiejszych czasach. <laughs> Po prostu to się samo robi, po prostu nie trzeba walczyć o to, żeby ten pigment uzyskać, tylko on po prostu jest. On po prostu jest. Rzęsy! Ja sobie najpierw podkręcę i będę tuszować. I nie wiem, czy przykleję sztuczne, zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy, ale na pewno nie użyję takich z Chińczyka, ok? <laughs> Na pewno nie umiałam wtedy dopasowywać sobie kształtu rzęs do makijażu i do kształtu oka.
I często te makijaże wyglądały tak, że zresztą do dzisiaj można się z tym spotkać, że mamy ładny makijaż i nagle jakieś takie rzęsy, które w ogóle jakby do niczego nie pasują i nie komponują się z tym makijażem i jakoś tak się gryzą i jakoś tak nie leżą, nie układają się tak jak trzeba. Wtedy nie miałam o tym pojęcia, widziałam, że wszyscy kleją rzęsy, więc też kleiłam rzęsy. Pamiętam, jak zaczynałam swoją historię z blogiem i zaczynałam robić makijaże na bloga i wrzucałam po prostu makijaże, robiłam tym, co miałam i nie miałam sztucznych rzęs. I zawsze mi się wydawało takie biedne, bo wszyscy mają te sztuczne rzęsy i te makijaże są takie piękne i takie zjawiskowe, a moje jest takie wiecie, nie za bardzo i tak bardzo pragnęłam mieć te sztuczne rzęsy, żeby mogły te makijaże wyglądać tak jak te makijaże innych dziewczyn. Także stara ja musiała przyklejać rzęsy, nowa ja nie musi, ale przyklei. Połóweczki. Ponieważ połóweczki to jest coś, po co sięgam najczęściej w makijażu, ponieważ one jedynie dodają, nic nie odejmując makijażowi, ponieważ fajnie podkreślają zewnętrzny kącik, dodają troszeczkę wyrazistości spojrzeniu, unoszą ten zewnętrzny kącik, tak żeby wyglądał tak jak chcemy, ale jednocześnie to oko nie jest zbyt ciężkie i zbyt jakieś takie nieanatomicznie, jakieś takie dziwne. Okej, usta, usta. Tutaj mam taki ładny kolor, bo taki niby subtelny, różowy, taki wiecie, półtransparentny, ale moim zdaniem kompletnie nie pasuje kolorystycznie do makijażu i do mojej cery i tak się trochę gryzie jakby z tym całym makijażem i z moją karnacją, więc użyję sobie dzisiaj owszem takiego subtelnie różowego koloru, ale znacznie cieplejszego. Tu jeszcze mam jakieś takie błyskotki przy jednym oku. Moim odkryciem życia w ogóle jest przyklejanie takich rzeczy kredką, taką cielistą kredką. Po prostu łapiemy te ozdóbki, one się przyczepiają, a pensetą to trwa milion lat. No, mamy to. Mamy to. Tak prezentuje się skończony makijaż, inspirowany moim starym makijażem sprzed wielu, wielu lat. Bardzo mi się podoba ta koncepcja. Podoba mi się ten taki kącik wewnętrzny. Oczywiście tutaj, wiecie, brakuje troszkę precyzji czegoś tam, <laughs> ale ogólnie pomysł na makijaż mega mi się podoba. Kreatywność to jest coś, co zawsze sobie ceniłam i wiecie, nawet jak to wygląda strasznie, to gdyby nie to, to do dzisiaj nie umiałabym to. <laughs> Gdyby nie ta Sylwia z przeszłości, to ta Sylwia z teraźniejszości nie umiałaby malować w taki sposób, jak teraz potrafi. Więc jak to mówiła Ewa, trzeba troszeczkę podchodzić z dystansem do tego, co robiliśmy kiedyś i z szacunkiem do samego siebie. I ja jestem naprawdę mega dumna z tego, że wtedy malowałam tak, bo dzięki temu umiem już teraz malować dużo lepiej. I ten makijaż prezentuje się w ten sposób. Dajcie znać, jak Wam się podoba i czy podoba się Wam tego typu koncepcja filmu i może coś podobnego nagrać w przyszłości? <laughs> Dajcie znać. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się. Pa!